Robimy tego tryndę?
Eee, jebać Veggie'ego.
No, może.
Teraz tak, kogo mamy naprzeciwko? T S M! Nie!
Gramy na T S M?
X-Special wrócił do T S M-u.
T S M Monkeys. To Reginald chyba.
<laughs> Jeszcze mają sławę Will
Will Smithy.
Will Smith.
Smith i Dimet. To jest milioner z Rosji.
To jest Mohda czy Morda? Mohda.
Nie wiem, nie znamy tych zawodników.
Dzień w samo południe.
Oczywiście. Przypominam, w Galaktycznych Mistrzostwach przeciwników nam losuje. Nigdy nie wiadomo, kogo federacja nam wylosuje.
Kosmiczny żniwiarz Kasadin.
I zobaczcie na ten skin.
Jaki, jaki item, jaki item build myślisz, że nie, nie obraziła się na mnie?
Tryndamere.
Do tego Twittera?
Kurde.
Wszystko jest okej? Chyba jest obrażona, bo ciągle mówi jeden wyraz. Jeszcze kropkę stawia na końcu. Kropka nienawiści poczułem w jej wypowiedzi.
No dobra, co zrobisz? Zobaczymy, bylebyśmy my nie byli w kropce.
Muszę, muszę być chyba milszy trochę.
Mamy oczywiście Cosmic River. Dlaczego to nie jest przetłumaczone?
Bo ona po angielsku wszystko.
Kosmiczny... A, rzeczywiście.
Teraz, teraz ja chciałem ściągać, ale już jesteśmy w grze.
Walkerzy, dwa Ignite'y. Ojej.
<clears throat> Teraz tak, pierwszy poziom! Asystenci, nie mam, mamy Lisina, agresywnego dżunglera.
Pierwszy kozioł?
Mamy Mundo, dobra, wszyscy idźmy gdzieś.
O co chodzi z pierwszy kozioł?
Wszyscy idźmy na bota.
Na czerwone wzmocnienie.
Wszyscy na bota, wszyscy na bota, wszyscy na bota.
Na czerwone wzmocnienie.
Wszyscy idą tu do Drake'a. Albo idą do Drake'a.
Na czerwone wzmocnienie, wejdźmy do dżungli.
Wszyscy idą do Drake'a.
Co to jest pierwszy kozioł?
Co robimy na pierwszy kozioł?
Mundo, idź do Drake'a.
Ja powiedziałem na pierwszy kozioł coś?
Mundo, idź do Drake'a i przez ścianę rzucisz Q. A reszta wejdzie w Tribush. Idźcie do Tribusha.
Poczekajcie tu.
Nie słuchają się mnie.
Mundo go przodem, rzucaj gitarą, nie wiem co robisz.
<laughs> Gitara.
No idzie z gitarą i z czapką, no jak to się stało?
To jest od Jaska.
Gdzie mnie z tą gitarą?
On nie słyszy, pamiętasz?
Na golemy! Na golemy!
On nie słyszy, pamiętasz?
Na gol...
Gitar...
No gdzie?
Gitarą, gitarą!
Mundo pierwszy rajon, gdzie ty idziesz? Kurwa, na górce.
Shibal!
Shiba. Na Tribush teraz. Postaw warda ktoś. Nami. Postaw warda na golema.
Go! Namu przodem! Nie ma przeciwników.
S K T Ward, wiadomo.
Ej, robimy ich reda? Nie ma przeciwników, zróbmy to.
No.
Dobrze, zaryzykujmy.
Dobra, duo lane, Namu, Namu
Kto się cofa?
Ej, ale oni mogą tu siedzieć po prostu.
i... Namu i Baba.
Gdzie? W, w, na linii?
Namu i Baba. Blondyna, róbcie reda.
Jest gigantyczna szansa, że oni tu siedzą.
Stójcie tu.
Nie, nie, byli na bocie, no nie wchodź na streama!
Jhin pojawił się. Jhin się pojawił. Ale stójcie tu, zróbcie to, zróbcie to. Dobra, tak, myślę, że to dobra taktyka, co ty myślisz?
Myślę, że to wypali.
Brzmi jak gówno.
No.
Nie pyskuj trenerowi.
Pierwszy raz robimy coś fajnego na pierwszym
Tak.
Dobra, przepraszam, to była luźna opinia.
poziomie, to nam się podoba. Dobra, mamy czerwone wzmocnienie w garści.
Widać progres. Jestem nas dumny trochę, że powoli nasze
<clears throat> Tak.
Idziemy, bo się spóźnimy,
taktyki
Myślę, że chyba
chodź.
wchodzą.
czas poprosić o premię.
Tak, myślę, że pokażmy to naszym szefom.
Dzisiaj naprawdę się nie nagrywamy.
Pokażmy ten level one naszym szefom.
Dobra, są.
Na bocie jest dobrze, pięknie, pięknie, do przodu, do przodu.
Nie wiem, o co chodzi z tym Threshem.
To drugi level gang na mida?
Jest okej na bocie.
No nie wiem, czy to jest... Okej, go, go, użył!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Go, Ryan, go!
Zmordował E!
Dobra, Thresh przylot.
Flash E, flash E albo E flash, jeżeli on...
Czemu ja nie mogę? Nie, a dobra, nie mam warda.
Dobrze, spalił
Dobra, dobra.
Dobrze, dobrze, dobrze.
flesza, bardzo dobrze.
Dobrze było.
Super
Chodź,
Bardzo dobrze.
zagranie. Naprawdę
spuszujemy go, bo on
Dobra,
Okej.
czujesz, czujesz te gangi.
Testri, tutaj musimy zrobić powrót.
Poczekaj, masz Smite'a, możesz zrobić czerwone wzmocnienie swoje, tylko pamiętaj, że przeciwnik mógł, może tu być, bo on może wiedzieć teraz, że ty zacząłeś od jego reda, pamiętaj.
Jeszcze raz.
W końcu jakaś presja od junglera. W końcu. Aż miło się na to patrzy.
Tryndamere postawił warda, nasz koreański zawodnik tego nie powiedział.
On, ale on to,
Dlaczego?
No go sam porobię.
on to streamował w głowie.
A,
Bo co?
Czemu ja nie mogę last hitować, o co chodzi?
sam go porobił. Zagram mu na gitarze.
<laughs> Jak tam leci na botce?
Z, czy możemy zgankować topa tego Tryndamerę?
Tak.
Do, do, do teraz, dopóki mamy ten...
O!
Pierwsza krew, solo, solo kill machine.
Wow! Nie no, ten Kassadin naprawdę jest dobry.
Ale to jest Kassadin,
Aha!
Cicho, mamy...
Kassadin jest jego mecza.
Uwaga! Pomocy jest pierwotny udyr!
Pomóż mu, prezes.
Jazda!
Pierwotny?
Do przodu.
Na spokojnie.
Ale mamy, mamy trzy wzmocnienia w tej grze.
To pierwsze małe kroki.
Mamy dwa redy.
Dwa redy?
Tak.
Oni mają dwa blue, czy nie?
Nie, dlaczego? Nie.
Ups.
Z tego co wiem.
Fajnie.
Thresh bez flasha na bocie.
Może właśnie podbudujmy go.
Dobra, da, daj mu wzmocnienie.
Teraz?
Wzmocnij go jeszcze. Dobra, idź na bota, co się dzieje?
Nasz bot zabija!
Dobra, dobra.
Zobacz na bocie. Biegnij tam.
Biegnę.
Lisin biegnie na bota.
Dawaj do końca, do końca, goń go, goń go, goń go, goń go.
Do końca, Orelka.
Staram się.
Goń go, goń go. Ale wie...
Masz Lisina.
Dobra, W, do, W, ładnie.
Cofnij, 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 cofnij.
Pięknie to zbejtowałaś.
Wow!
Ale to zagrałaś.
Tesli, pomóż to spuszować.
Przepchnijmy to, przepchnijmy to!
Rrr.
Ty nie chwal dnia przed zachodem księżyca.
Co?
Pomóż mu to spuszować, Lisy. Zesmajtuj kanona.
A, ty nie masz jeszcze tego zielonego przedmiotu też, no dobra. Pamiętasz, że go składamy, tak?
Tak, tak.
Dobrze.
W końcu Vayne'ami to jest... To te piki im leżą na tym bocie.
Naprawdę, my powinniśmy premię
Vayne'ami.
Ja już tylko Testri przypuszuję.
dostać. Premia!
To, słuchaj, to, znaczy my to siedzieliśmy godzinami
Dobra, idę,
Dobra, zagram builda, którego nie
nad tymi pikami.
idę, idę.
lubię.
Tak. Niesamowita robota.
Też kolego Easy Wina wbija Testri na Lisina.
Jeszcze uderz, uderz raz jeszcze, uderz jeszcze raz. Uderz jeszcze raz, dobra.
Proszę.
Kręci mnie to, jak im tak dobrze idzie.
Ała, ale słyszałeś, jak rymuje? No zawodnik?
No.
Co powiedział?
Chcesz łatwego wina?
No uciekaj.
Bierz Testrego na Lisina.
<laughs>
Uuu.
Uciekaj.
<clears throat> Dobra, proszę, uwaga, ich czerwone wzmocnienie będzie wstawać za dwie minuty.
A, bo ty nie masz słuchawek.
Czy możemy to skontrolować?
Lub przeciwników?
Mamy przewagę na bocie i na midzie.
No właśnie.
Na bocie są free ganki ogólnie.
Ale musicie trochę ten wave zniwelować.
Kassadin wtedy będzie miał szósty poziom, więc bardzo szybko będzie mógł schodzić.
A to za ile jest ten red buff? Za dwie minuty?
No.
Za minutę.
Za minutę. No to dobra.
No to, no to wtedy, wtedy było za dwie minuty.
Musicie wave'a zmniejszyć.
Idę na bota w takim
E,
Przepchnijcie to, tak.
razie.
już pędzę.
Tak, tak, idziemy, testry.
R- Zrób sobie kraba. Okej. Bot, bot, bijcie się na bocie, mamy ganka.
Bąbel w Gina. Dobry bąbel.
Mamy ganka na bocie, bijcie się.
Dobra, Thresh nie żyje. Możesz gonić Gina, Thresh nie żyje. Oddaj dla Vayne.
Udyr jest na bocie? Udyr jest na bocie, czy nie?
I teraz, teraz na reda, na reda.
Nie, nie widać Udyra. Uwaga na topie, nie widać Udyra.
Ryan, przepchnij środek.
Że ja nie mam jeszcze wardów, wiesz, nie mam wizji.
I trzymaj się dolnej strony.
Jhin jest bez summonerów nami. Dobra, wrócił ten.
Dajwujemy bota? Jak to sytuacja wygląda? Ej, Jhin jest low, no, Jhin jest low, Jhin jest low.
Zdajwujemy mida! Zdajwujemy mida! Nie, dive mid.
Dobra.
Moja decyzja.
Nie,
Ufam ci,
Nie wiem, co się dzieje.
bez sensu.
Moja gra jest
trenerze, ufam tobie.
Bo my to...
zbagowana.
Nie ma szóstego poziomu jeszcze.
Ale my to spierdolimy, no lepiej sobie tak grać powoli.
Ja, ja y, nie, nie mam pieniędzy, nie mam
Jest już Lee Sin.
Słuchaj, nie bądź, zaufaj sobie, zaufaj w siebie i zaufaj swojego kolegę z drużyny.
pieniędzy, nie mam wardów.
Dacie radę.
Dobra, go! Go! Andrzej, nie masz
Poczekaj, niech, niech
Andrzej, nie masz rybą.
kopniaka.
przepchnie, niech przepchnie.
O, nie ma, nie ma tego, nie ma skoku, nie ma skoku.
Teraz możemy!
Dawaj, dawaj!
Dobra, nie, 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 przejdź i idź na reda, idź na reda naszego.
Nie, nie, nie.
Do, dobrze, ma presję, o to chodziło. I od razu przechodzimy na naszego reda, gdyż pójdzie na bota, byśmy stracili reda.
No ja mam lagi. Ogólnie
I...
Zabilibyśmy
to powrót
A
bota, wzięlibyśmy
serwera.
nie, bo Tryndamoro by steleportował.
power. A ten nie ma teleportu, prezes?
Nie.
A to przepraszam, trenerze.
Ale mam farta, nie wiedziałem, czy macie, nie.
O, był, był,
Trener ma teleport, Koreańczyk.
Zrobię, zrobię ci kragi, bo potrzebuję do tego.
był Udyr, był Udyr tutaj w dżungli.
Dopiero warda.
Ej, on nie rozumie mnie.
U nas?
A Asemado, Asemajo,
Tak.
Dobra, ja ci te wezmę.
e, teleport.
Kamek, musisz uważać, bo nie wiem, czy on jest...
Jeszcze chwilę, no.
Pink tutaj pewnie jest.
Jeszcze chwilę ma teleport.
Jestem strasznie ciekaw, jak mam grać w Vayne z dwusekundowym delayem.
Ten Tryndamere jest wyłączony trochę z gry, nie? Pan Stone. On praktycznie nic nie sfarmił.
Spajki są cały czas.
No nie?
Nie narzekaj tyle, tylko graj.
I bardzo dobrze. Tryndamere, który nie ma przewagi, jest skończony.
Co ty tu w ogóle robisz?
Narzeka i narzeka, prawda? Nie wiem, jak tak można.
Kto?
Tak, narzekam.
Ja tutaj trenuję.
Jestem Polakiem.
O.
Udyr na bocie, Testri, wchodź do ich dżungli niebieskiej albo na mida.
Dobra, mniejsza z tym.
Udyr na bocie, wykorzystajmy to.
Dobra, cofam bazę.
Gdzie były wardy?
No właśnie się skończyły, mówiłam.
No właśnie, takie pytanie.
Gdzie były wardy od dżunglera?
Takie, bo jest, nieprawda, był na górnej części mapy, więc to nie od niego zależało.
A to przepraszam. Podoba mi się ten skin, prezesie.
Dziękuję bardzo.
Teraz tak, zróbmy wizję na dolnej części mapy. Mundo radzi sobie bardzo dobrze, a Tryndamere i tak nie zabijemy.
O Jezu, nie wymieniłam mu ward.
A widać, że Mundo bardzo dobrze go ograniczył.
I bot gra strasznie agresywnie, zaraz będzie ciężko zgankować z latarnią.
Dobra, on nie żyje, lol.
Ja mi się wydaje, że presja na midzie powinna być na głównie.
Jezu, co za durny lag, ja pierdzielę.
Dobra, Fizz nie żyje.
Zobacz, co się dzieje. Nie wiem, czy kto nie żyje w końcu. Chyba Kasady nie żyje.
No chodź, zabijemy go.
No oboje żyją. Masz ulti?
Lol.
Czy możemy smoka zrobić? Smoka zróbmy, Infernal Smok, botlane nie żyje.
Wow! dwa na dwa.
Dobra.
Zróbmy smoka, poproszę smoka Testri.
Dobrze.
Wiesz, czasami warto wziąć supportem kile.
Marnował Summonera i Ignite'a.
I postaw sobie warda, żeby Udyr ci tu nie szedł.
Właśnie, ward.
Szybszy sightstone,
Tutaj są.
Tak, tak, tak.
szybsze buty, wiadomo.
Ja jestem testri na tym, na teleporcie.
Okej, smok, poproszę smok.
Ale lagi są.
Na, niech test, niech Musek sobie przepnie na spokojnie i smoka teraz.
Co zrobiłem?
Tak jest, dziękujemy. Bardzo ładnie ta
Jak coś, to będę tu
Gra, gra jest pod
gra
tepował.
kontrolą.
wygląda, gra jest pod kontrolą, ze spokojem.
Nie mam nic do, nie mam nic do zarzucenia.
Tak, wszystko jest całkiem w porządku.
<laughs> Trolujesz tego typa, Kamek.
Ładnie na bocie, ładnie na bocie. I na midzie w końcu nie ginie co sekundę.
Dobra, uważajcie, tu jest Udyr gdzieś. Dobra.
To zabijcie, mo możemy go zabić?
Ale on jest bez flasha, on nawet nie może kraść.
Możemy go... Okej, już to nie, nieważne.
Dobra, Fizz baza.
Nasze niebieskie wzmocnienie niedługo wstaje. Czy, co wy robimy na tym bocie? Bo ja nie wiem, my to dajwujemy?
Możemy przepchnąć.
Puszujemy wieżę.
No nie wiem, trzy v trzy jest, pamiętajcie.
Puszujemy wieżę.
Też mam jakieś lagi dziwne T B H.
Nie wiem, jak wy chcecie to przepchać szczerze.
No bo są, bo serwer jest znowu serwerem.
Nie narzekaj.
Nie mam many. Nie mam many.
Puszuj mi, daj, zrotuj na bota. Rotuj już na bota może.
Nie wchodź.
Tam dajwują.
Pamiętajcie, że Udyr tu jest.
Chodzić?
Rotuj na bota.
Nie, bo Udyr jest w dolnej mapie. Nie róbmy tego.
Nie,
Udyr
Dobra, puszuj mi da.
imo puszować.
jest Bobem, no.
Weźmy blue nasze.
Post postaw warda na
Grają blue, grają blue.
Testri, my to po prostu
wrajtach.
Krab i blue. No okej, jest blue.
spuszujemy dwa na dwa. Możesz spokojnie, możesz sobie iść gdzie indziej.
Postaw warda na wrajtach.
Mój
Udyr wchodzi na
Uważaj, uder,
cały
plecy.
uder.
mikrofon jest mokry.
Warda w rajtach.
Udyr wchodzi na plecy.
Co?
Nie tylko on.
Od, od, od plucia.
Nie tylko on.
Cicho, zboczeńcu.
Dobra.
Halo, bijemy się.
Podoba mi się ta sesja.
Ja nie mam many,
Ale nie ma po
Taki trochę
nie mam many, nie bij go.
co, nie ma po co, spokojnie.
zboczony fajnie się pracuje, wiesz.
Testri.
Jest, wiesz, skoki testosteronu.
Dygnął ci?
Może.
Dobra, ja sam chyba.
Teraz tak. Jaki jest nasz plan na grę? Moja propozycja, przepnijmy środek i zdejmujmy bota. To już jest ten czas.
Nie mam dalej many.
Tak.
Mamy prezesa, który ma przewagę na górnej alei.
Świetnie.
A nie, bez teleportu.
Dobra, świetnie.
No i tu może być problem.
O, i tutaj jest problem, bo już Namu też nie żyje zaraz. Lee Sin
Nie, ja żyję.
Nami sobie poradzi.
biegnie.
Strasznie lubię niewidzialne hooki.
Biegnie.
Nie wiem, czy coś tu zrobimy, Testri.
Winna A D carry.
Próbujemy, zobaczymy.
Ryan musiałby zejść.
Da się shukować?
Ryan zabija.
Mm, Malaga i tak. Czy wbijasz? Bo mam falę jak coś.
O lol.
Egzosta mamy, go!
Przepnij
Ale.
No to chyba nie.
Mogliśmy ich zabić.
środek i spróbuj na bota przejść, Ryan.
Tę tragedię zagrałem, ale siadł.
Dobra, dobra, przepnij środek, spróbuj na bota przebiec.
Czy wbijasz, czy nie wbijasz?
Nie, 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 nie.
Dobra, macie egzosta.
Ale on nie chce.
Nie żyje Fizz. Fizz nie żyje. Dajcie Ryanowi przepchać i Ryan tu może przyjść.
Dobra, czy będzie tower? Mamy T P, on nie ma many, on musi cofnąć do bazy.
Nie, nie weźmie. Kto nie ma many?
No, Kassadin.
Ja mam blue.
Ma.
A, ma, full manę.
Ej, to go, go teleport w ten krzak na dole? Już idzie Vayne.
No, można by było.
To go!
Jaki krzak, ale nie ma...
Tutaj jest, tu.
Bo...
A.
Dobra, Tomek wchodzi.
Go! Na, fala!
Lecimy.
O, jest!
Meksykańska fala!
Nagasaki znowu.
Nietrafiona. <laughs> Dobra, kogo, kogo?
Dobra, mniejsza.
Tresza, Tresza!
Bąbel!
Jhin ma flasza chyba.
Pojętnie.
Bijcie to wszystko zresztą.
Dobra, nie ul-, dawaj go, ult, ultuj do ty, ulti flash!
Nie, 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 nie.
Nie mam heala, nie mam heala.
O, o, o!
No, no nie, no zgiń lepiej.
Masz flesza?
No ale dobra, mamy dwa.
Dobra, opłacało się, bo przepchniemy teraz dół.
Czemu nie było ulti flash?
Ryan, to twoje zadanie zrobiłeś. Wycofaj już idź na mida, żeby ci
Bałem się bezręcznie.
Umiesz zrobić to combo ulti flash?
Ryan... Fizz nie przepchał.
Znam, znam, ale bałem się, bałem się mm, konsekwencji.
Gra jest jak najbardziej pod kontrolą.
Że nie wyjdzie.
Zabrało to dużo czasu, zanim się zgrałem z naszym assistant coachem, ale <laughs> widać, że podział ról działa, piki bany ogarnięte.
Gracze też musieli, gracze też musieli przyzwyczaić do
Uważaj, uder, uder,
Tak,
nowego stylu.
uder,
No
to prawda.
uder.
to go zabiję, spokojnie.
Stylu zwycięzców.
Co mi Udyr zrobi?
Tak jest. Nie tylko czerwone ekrany, Musek nie żyje. Czy ogrywa Musek?
Nie.
Nie! To double lift?
Dobra, nie żyje chociaż lepiej.
Kill!
O!
Ło, ło, ło!
O!
Ło.
Punkt stylu, punkt stylu dla Muska.
Uj!
Bardzo ładnie to wyglądało.
Usek, no i teraz.
Nie, zginął. Nie, nie dajemy punktu stylu.
Ja nie lubię tego typa. Boże.
Już byłam tak blisko.
Kogo nie lubisz?
Tego Jhina, bo on...
Myślałem, że, myślałem się, że mnie nie lubisz.
On ciebie też nie lubi. Hehehe.
Nie, bo ja nie ogarniam, jak oni grają.
Myślałem, że ja, myślałem, że ja cię
Ale czy chcesz
Co się
lubię.
spróbować zabić?
stało?
Kurwa z mida!
Sorry.
Czy nie było komunikacji?
O, on tu wchodzi, chodź, chodź!
Sorry, mój, mój...
Przyznajesz się?
Ta, nie powiedziałeś
Tak, tak.
Dobra.
tatusiowi?
Minus punkt stylu dla Ryana.
Nie, nie powiedziałeś tatusiowi, że schodzi, tak?
Czy wbijasz w niego, czy nie?
Nie.
Tatusiu, Fizz
To jest...
Tatusiu, ryba.
schodzi.
<laughs>
Wiem, ale lagi są, oj, oj, oj.
Ym, na dół, Testri
Zwardy robisz.
Na dół chodźcie!
na dół, bijemy się!
Na dół, na dół!
Mamy T P?
Testri na dół, dwa na trzy, bij się na mu.
Masz T P? Nie ma.
Nie mam.
Gina, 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 Gina!
Ale i tak się bijemy. Jhin jest pod wieżą.
Masz egzosta?
On dostanie latarnię, dostanie latarnię, uwaga.
Nie ma latarni, nie ma latarni, dawaj tresza już, tresz, fala w tresza, fala w tresza.
Oj, dobra, spóźniłam się.
Kopnij, kopnij, kopnij!
Quick flash. Ładnie.
O, świetnie, dobrze.
Co za zgranie.
Co za idealne.
<laughs> Bardzo ładne zgranie. Jaki on zobacz mikro, jak on
Do domu!
E.
Do domu!
Chyba musimy <laughs> wziąć nowych zawodników. Nawet kiedy wychodzi, to nie wychodzi.
Możemy wziąć więcej, czy mam schodzić na mida?
Możesz schodzić.
Możesz schodzić.
A szczerze, nie lepiej, żeby Kassadin został na tym bocie i split pushował?
sześć zero.
Ale nie lepiej, żeby został na bocie? On każdego wysoluje.
Mi się daje, że lepiej, żeby trzymał stronę Fiza.
Ale będzie niedługo miał teleport.
Może, on ma dwa i pół gola, czemu? Dobra, niech on sobie to sfarmi.
Nie, jak chcę odpuszować, to idę.
Sam dwa wave'y idzie do bazy.
Sfarmi, cofnie i na bota.
Czy mogę kupić jednak duszki?
Nie.
Wy nie możecie tu stać, jeżeli nie macie e, totema wizji na ich niebieskim wzmocnieniu!
Kup, kup to i kup do H P Loketa robisz.
To ten?
Tak!
To i ping. I, i masz ping.
Co wy robicie?
Mam dwa pinki.
To lecimy. Pięknie na zakupach było. Odwróciłem się na chwilę i...
Ja ci powiem, ale wiesz co jest najgorsze?
Co tu się stało?
Powiedziałem tym zawodnikom, bo ja już nie mogę na nich mówić po imieniu.
High five prezes.
I do ich tutaj przedmioty. Powiedziałem tym zawodnikom, że nie mają warda tutaj na niebieskim wzmocnieniu, a stoją tu i wiesz kto szedł? Fizz. To nie była wina Rajona na pewno.
Drake jest zaraz.
Możemy.
Kiedy, jaki to jest Drake? Zobacz.
Mountain Drake.
Górzysty.
Górzysty?
Górzysty smok, a on się nazywa Adam Górski. To nie jest przypadek.
Czy wiesz, czy wiesz, co robi ten górzysty
A.
Musimy zabić jego pobratymcę.
smok? Nie wiesz, co on daje?
Jego kuzyna.
Nie, nie wnikam w to.
Bij rodzinę! Okej.
Schodzę.
Jestem rakiem. Bomba.
No, to zjebałeś trochę, bo im
Trochę rak.
Oj tam, oj tam.
dojechał.
Dobra,
Zróbmy tego smoka.
A może go
ważne, że spróbował.
Ryan, to go, to go!
Podoba mi się ta próba. Agresja.
Za Ryanem ma sześć zero, za Ryanem!
Do przodu, Ryan!
Do Polska!
Masz tu warda? Przez ścianę?
Czuję się jak piosenka z tym mikrofonem.
Dobra, ja tu jestem.
Okej, okej, wycofać się.
A dlaczego nie mida po prostu?
E, wycofać się.
Może nie.
Wycofać się, je,
Mida, mida, mida.
Wycofać się, przypnijcie mida, przypnijcie dół, zróbcie smoka.
je, je, je. Idziemy na bota.
Pozdro dla wszystkich dziewczynek. Witamy na y, naszym afterparty.
Yo, yo, yo.
Możecie się zgłosić y, do Wandera na fanpage lub do pana Stone'a Marketing Grafika Haracz.
E, idziemy na smoka, tak tylko
Wychodzimy na
Tak.
powiem.
Halloween.
Górski smok. Adam.
I nie mam warda tego postawić.
Halloween, bo to będzie win.
Woo!
Nie szkodzi, tam jest tylko Udyr, który ma flaszę, więc nie może wejść przez ścianę.
Dobra, mamy smoka. Zniszcz tego warda nami.
Fajnie, że nie mam laga.
Bardzo dobrze. Kassadin tutaj... Uwa czy ma egzosta Thresh czy Ignite'a?
Możemy się odwrócić na nich?
No.
Ja
Nie, dobra.
Ty musisz wiedzieć, czy Thresh ma egzosta czy Ignite'a.
idę na bota.
To dla ciebie bardzo ważne.
E, Vayne, Vayne potrzebuje pomocy.
Biegnę.
Vayne potrzebuje pomocy.
Ignite'a ma, więc nie zegzostujecie w tym fajcie.
Albo nie.
Możesz one-shotować Jhina.
Chaos.
Albo nie.
Nie, porobi, porobi.
Porobił. Ten bomby, widziałeś ten timing?
E, Ryan, puszuj mida. Jedna osoba do Ryana. Prezes, biegnij do Ryana na mida już. Przez ich dżunglę.
Chcę
Oni tu są.
Tak, to niech ci pomoże drużyna, chcemy się
powiedzieć, że twoja gra nami jest fenomenalna, jestem pod
Oj,
bić.
wrażeniem.
dziękuję.
Ryan, masz warda od dołu? Nie masz, ale uciekniesz.
Mam.
Za prezesem! Za prezesem!
Dawaj go z
Ło!
Ryan, go!
gitary.
Ryan, schodź do nich.
Nami pomóż im.
Ło!
Biegnę.
Masz ulti?
No mam.
Może ultuj już tam, ultuj tam, tak, tutaj, tak, tutaj.
Ryan, tego Gina, masz flesza! Powinieneś był fleszem wejść najpierw i błąd.
I bańka od razu, bańka w tryndę.
Nie teraz, teraz to już, dobra i tak.
No nie wyszło, ale...
Dobra, dobra, jest dobrze.
Jhin pod wieżą!
Jhin ultuje.
Jhin pod wieżą jest!
Blokuj, blokuj. Dobra, nie musi.
Nie mam już co blokować.
Zabierz im reda.
I teraz środek, środek, wszyscy środek, ich dwóch jest na dole.
Czemu nie dół?
Nie mam many.
No Musek w sumie idzie...
Jest wave.
Go dół, go dół.
Okej, dół i środek, dół i środek
Na dół.
Tak,
jeszcze.
Jak ty patrzysz?
to nie tak miał.
Tak? To zobacz na topa, jak zaplanowałem wszystko, jeszcze top się puszuje w tym czasie.
Trenerze, przepraszam, że w ciebie nie wierzyłem.
Ale dobrze, że pilnujesz, wiadomo, że ty oczywiście tutaj poprowadziłeś Namu w tej walce, co jest kluczowe.
Ta chwila zwątpienia. W końcu skupiłem się na botlane i są tego efekty.
Nie tylko. Mamy, zobacz, siedem zero jeden na
Mogę dojechać go.
Wydaje mi się, że to powrót
Kassadinie.
Chcesz to jeść, tylko że tam z bazy wychodzi trzech jeszcze.
main dżunglera do składu.
Nie no, każdy zagrał dobrze, jak to jest możliwe?
Mi się wydaje, że S K T. Oni też zmieniają dżunglera, żeby zmotywować swoją drużynę. Tak jest, tak jest.
Fajny lag, pozdrawiam.
No. Cofnij, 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 cofnij.
Pozdrawiamy.
Chodźcie, chodźcie.
Pozdrawiamy Laga, dzięki za subskrypcję.
Ale to jest tylko Jhin, on nic nie robi.
Lag?
Tak, Lag, mm, dziękujemy za subskrypcję.
Dobij wieżę, dobij wieżę. Skończ wieżę. Dobra.
Okej, wycofajcie się, bo będziecie skończeni. Okej, nie mamy mózga.
No, wykierowałeś to.
No, ja sobie odpłynę.
No, jeszcze długo.
W sumie to i tak cieszę się, że lag jest na, na końcu streama, nie na
No, w early game bardzo dobre, ale później
Nie, dobra
początku.
trochę
już.
Lisin, czy możesz pomóc Ryonowi?
zniknąłeś z radaru.
Dobra.
Lisin, czy możesz pomóc Ryonowi?
Skupić się na swoim midgame'ie.
Dobra.
Ja nie mamy many, więc...
Lisin, proszę pomóc Ryonowi.
Odwracamy się?
Dobra.
Trzymajcie ich chwilę.
Widzę, że za bardzo gwiazdorzysz
Jedziemy?
Nie, nie,
No jedziemy, dawaj.
tą grę.
nie, ich jest tam dużo.
Za bardzo gwiazdorzysz tą grę.
Nie, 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 nie. Dajcie mi cofnąć.
Proszę się podleczyć, proszę się obkupić i powoli możemy iść w kierunku Barona, myślę.
No się.
Trenda czy cofnął?
To leć na dół, Ryonek.
Czekaj, nie pomogę mu, bo oni go tam dajwują.
On to on ich zabija.
O, to on ich zabija.
Pomóżmy prezesowi!
Lecę, prezes!
Musisz zleszować.
Dobrze,
Dobrze.
Ale serwer.
dobrze. Uwaga na ulti Jhina.
Nami.
Go Baron! Tryndamere na bocie!
Goń, goń, goń.
Go Baron!
Daj F. Dobrze, masz E Kassadina.
Teraz Baron, teraz Baron, teraz Baron, teraz Baron. Vayne, przygotuj się na Barona.
Dobra, stawia warda tu. Szybko, ward tu.
E...
Baron.
Lens tu czerwony.
Czekaj, bo się zgubiłam!
Ward tu, lens tu, szybciej. Lens tutaj.
Ach!
Sorry, test.
Tu.
Coś ty narobiła!
Ping tu, ping tu, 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 tu. Dobrze.
Dobra, już tam idziesz.
Healuj, healuj tego Lisina.
Dobra, Baron jest nasz. Łatwy Baron, dziękujemy. Dziękuję naszej drużynie przede wszystkim.
Dobrze, bardzo ładnie.
Dziękuję naszej drużynie za tą fajną grę, naprawdę przyjemnie się to ogląda.
Myślałem, że mi podziękujesz.
No to podziękował.
Ta. Tam jest tylko Fizz na razie.
No dobra, to weźmiemy topa. Ryan przygotowuje dół. Testy, uwaga na tych raptorkach. Możesz tam postawić warda.
Tak, ale oni tutaj są już schowani.
Uwaga.
Muszę...
Oni, oni już idą na topa, oni się boją o topa. Moim zdaniem powinien zaryzykować. Dobrze.
O, znalazłam Fiza.
Jest Fizz.
I teraz przedłużajcie, backdoorujcie to.
Tower nam idzie. Uwaga top, uwaga na topie.
I puszujemy dół od razu.
Mamy tower za free.
Gonią nas, nie wierzę, co za młotyk.
Uciekajcie.
Bijcie mida, bijcie topa, wszystko bijcie.
Uciekajcie. Ult, ultuj Gina, ultuj do Gina, ultuj, ultuj, w drugą stronę.
Bij mi da.
Ale przecież...
Ultuj tam. Ultuj.
Masz flesza i heala Musek.
Exhaust fizz, exhaust fizz, exhaust, exhaust.
Dobrze. Świetnie! Świetnie!
Kajtuj. Heal.
O, trzech zrobili!
Lagi miał. To tutaj chcę obronić naszego zawodnika.
Było dobrze, było dobrze.
On się tak teleportował.
Było dobrze. Było dobrze.
Przepraszam.
O! Ukurzyli się! Ukurzyli się.
Brawo!
Brawo, brawo.
Po zwycięstwie takim zapraszam do kółka. Zapraszam do kółka.
Wow!
Zapraszam do kółka. Zbierzmy się w kółku.
A ja będę w środku.
Tak, a mamy nowego asystent coacha w środku i możemy go obmacowywać. Szczególnie wydaje mi się, że ona chce się obmacowywać.
Ale w sumie hashtag serwer z ziemniakiem.
Nie krępuj się.
Dobra.
No tak, o to mówiliśmy.
<laughs> Podnieś ją, podnieś ją.
Dobra. J J V, J what, J V.
O! Ale było super, ale było super.
Super, super, zaraz idź do pokoju zwierzeń. Raz, dwa.
Nie, ja, ja to nie chcę.
Nie, to ja idę.
Proponuję wziąć Testriego. To się wydaje, że to on najwięcej tutaj wniósł,
No właśnie, po, powrót do składu.
Tak.
najwięcej tu wniósł.
Wywiad? Ja mam mówić, tak?
No tak, i co po, po pokoju zwierzeń?
Do pokoju zwierzeń, dobrze. Halo, witam wszystkich, cześć. No co ja mogę powiedzieć? Byłem sobie w Paryżu przez chwilę i ogląda- włączyłem streama, włączyłem streama i widziałem, że drużyna mnie potrzebuje. Pierwszy możliwy samolot do Polski, wsiadłem, przyjechałem tutaj prosto z lotniska. Jeszcze nawet nie zdążyłem się rozpakować, dlatego no to była jedna gierka, żeby pokazać składowi, że jestem z nim.
Zrobił mniej damage niż nami w tej grze, jak to skomentuję?
Y, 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 że zrobiłem mniej damage niż Nami, bo ja... Y, ja wiem, że Namu jest osobą, ja patrzę trochę psychologicznie na ten temat, wiem, że Namu jest osobą, która jeżeli ma najmniejszy damage w drużynie, to po prostu jest smutna. Ja chcę, żeby wszystko dla drużyny.
Czyli wszystko dla drużyny. Kontrol junglerem, ty kontrolujesz mapę, a nie zabijasz.
Tak jest, tak jest. Ale co, dob- dobra gierka?